thirty-three.
Trzydzieści trzy.
Trzydzieści trzy.
At the train station.
Na dworcu.
Na dworcu.
When is the next train to Berlin?
Kiedy będzie następny pociąg do Berlina?
Kiedy będzie następny pociąg do Berlina?
When is the next train to Paris?
Kiedy będzie następny pociąg do Paryża?
Kiedy będzie następny pociąg do Paryża?
When is the next train to London?
Kiedy będzie następny pociąg do Londynu?
Kiedy będzie następny pociąg do Londynu?
When does the train for Warsaw leave?
O której odjeżdża pociąg do Warszawy?
O której odjeżdża pociąg do Warszawy?
When does the train for Stockholm leave?
O której odjeżdża pociąg do Sztokholmu?
O której odjeżdża pociąg do Sztokholmu?
When does the train for Budapest leave?
O której odjeżdża pociąg do Budapesztu?
O której odjeżdża pociąg do Budapesztu?
I'd like a ticket to Madrid.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Madrytu.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Madrytu.
I'd like a ticket to Prague.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Pragi.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Pragi.
I'd like a ticket to Bern.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Berna.
Chciałbym, chciałabym jeden bilet do Berna.
When does the train arrive in Vienna?
O której ten pociąg będzie w Wiedniu?
O której ten pociąg będzie w Wiedniu?
When does the train arrive in Moscow?
O której ten pociąg będzie w Moskwie?
O której ten pociąg będzie w Moskwie?
When does the train arrive in Amsterdam?
O której ten pociąg będzie w Amsterdamie?
O której ten pociąg będzie w Amsterdamie?
Do I have to change trains?
Czy muszę się przesiadać?
Czy muszę się przesiadać?
From which platform does the train leave?
Z którego toru odjeżdża ten pociąg?
Z którego toru odjeżdża ten pociąg?
Does the train have sleepers?
Czy w tym pociągu jest wagon sypialny?
Czy w tym pociągu jest wagon sypialny?
I'd like a one-way ticket to Brussels.
Poproszę bilet w jedną stronę do Brukseli.
Poproszę bilet w jedną stronę do Brukseli.
I'd like a return ticket to Copenhagen.
Poproszę bilet powrotny do Kopenhagi.
Poproszę bilet powrotny do Kopenhagi.
What does a berth in the sleeper cost?
Ile kosztuje kuszetka?
Ile kosztuje kuszetka?